Hej, ja jestem Eviti, a to jest filmik, w którym pokażę Wam, jak ozdabiam mój bullet journal. To jest nowy notes Leuchtturm w kropki, bo jak ostatnio mówiłam, poprzedni bullet journal kończy mi się wraz z dwa tysiące szesnastym rokiem i od stycznia będę korzystać z tego notesu. Więc zaczynajmy. Najpierw maluję czarnym tuszem z Koh-i-Noora wewnętrzną stronę okładki z przodu i z tyłu, tam gdzie jest koperta, po dwie warstwy.
And you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life.
Kartki będą się rolować pod wpływem wilgoci, ale wystarczy zostawić notes na noc przygnieciony kilkoma książkami. Ja to zrobiłam, ale dopiero po nagraniu i teraz są prościutkie. Gdy tusz przeschnie, przyklejam pętelkę na długopis, też z Leuchtturm. Wybrałam czarną, żeby pasowała do kartek pomalowanych tuszem. Dalej zajęłam się ozdabianiem reszty brzegów w taki sposób, jak zrobiłam ten dolny. Użyłam do tego brushmarkerów w kolorze zimnej szarości zero jeden i zero trzy. To markery z tuszem na bazie alkoholu, a nie wody, więc nie zmoczą kartek i ich nie skleją. Tak jak na przykład gdybym używała farby albo tego wcześniejszego tuszu. Zdobienie wygląda też fajnie, jeśli użyjemy do tego jasnych kolorów. Dalej maluję gwiazdki i kropki białym żelowym długopisem Sakura Gelly Roll.
And this can be the end. I won't just settle for being your friend. Our broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught.
Kolejnym elementem jest zrobienie w moim przypadku dodatkowej gumki, ale jest to też ciekawy sposób, jeśli wasz notes akurat jej nie posiada.
Użyłam do tego zwykłej, płaskiej, czarnej gumki o szerokości pięciu milimetrów. Możecie ją dostać w każdej pasmanterii, ja swoją kupiłam w Kauflandzie. Odcinam odpowiednią długość, zszywam, a miejsce tego zszycia zasłoniłam kawałkiem ozdobnej taśmy klejącej z Pepco. I zabrałam się teraz do ozdabiania wnętrza. Na czarnej stronie będą dane kontaktowe, więc rysuję baner tym samym długopisem białym, który używałam wcześniej. Ta strona będzie dalej ozdabiana, ale zobaczycie to na końcu tego filmu. I dalej przechodzę do rysowania strony tytułowej. Postawiłam na rysunek czarnymi cienkopisami uni pin zero jeden i zero pięć. Początkowy szkic kompletnie mi nie wychodził. Męczyłam się i z twarzą, i z dłońmi, ale przy konturze udało mi się to naprawić i jestem z tego rysunku nawet zadowolona.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need, I need you to survive. Whoa. I need you to survive. 'Cause without you by my side, I can't survive.
I need you to survive. Whoa, 'cause without you by my side, I can't survive. And this can be the end. I won't just settle for being your friend. A broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need, I need you to survive. She said, boy, I want you to walk right, so I can give you one more chance. You're only living in your damn head. Without you by my side, I can't survive. I need you to survive. Without you by my side, I can't survive. Yeah. 'Cause without you by my side, I can't survive. Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a Sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm cold.
I teraz pokażę Wam całość. To jest okładka. Dodałam tutaj naklejkę i parę kropek białym jelly rollem. W środku pierwsza strona wygląda tak. Dorysowałam tutaj coś takiego. To jeszcze nie jest skończone, nadal będę coś tutaj dorysowywać, ale zostawiłam to sobie na później, kiedy będzie mi się bardziej nudzić. Dalej są strony, w których teoretycznie powinien być indeks. Tutaj się wpisuje numer, strona, to na niej się znajduje. Ale mi nie bardzo podoba się ten układ i zrobię indeks trochę dalej, a te kartki póki co zostaną puste. A pierwsza strona wygląda tak. I to już wszystko w tym filmiku. Dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało i czy może wykorzystacie któryś z tych pomysłów. Ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!
You some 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 just paradise. Dick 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 dick. You don't you don't know no no no. You some some some.